Co, rozdzielamy się.
Oczywiście.
Jeden zbiera 3. Nie, to jest 8. Minka. Czyli każdy zbiera po 4 kasety. Tam już widzę kolejną. I jeszcze jedna. Dla mnie jeszcze jedna. Zebrałem 3. Dobra. Ja już mam. Mam jeszcze zadania podczas alarmu i pitfalls during blackout. Dobra, podczas alarmu już mam. Przeoszczędzacie sprint w razie ucieczki przed jakimś nieprzyjacielem. Schronienie w razie co tam mam. Polsy podczas blackoutu, podczas zaciemnienia. Gdzie była teraz winda? Krzesło. Co robi krzesło na środku pomieszczenia? Posiada kasetę. Oczywiście, że to wezmę. Gdzie jest winda? Z której strony? Dobra, już widzę. Powoli, ostrożnie. Dobra. Mamy blackout. Mamy zaciemnienie. I muszę teraz wrócić. Bezpiecznie będzie ten spier papier. Szybko do windy. Sygnał SOS. Ile tych smilerów tam jest.
Szybko, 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 szybko.
Szybko, szybko, szybko.
O, smiler.
No. Dłużej było. Chyba ze 4 aż.
Nie wiem, ja tylko jednego widzę. Może po prostu muszę być bliżej mikrofon.
Nie wiem, może.
A gaming na...
Ups.
A mnie game.
Awaria windy.
No i dupa. Ale niski sens, ja pierdolę.
Ała, moja głowa, co się stało? <laughs> Co to jest za poziom?
Ty.
Tylko pytanie, gdzie mamy teraz tym iść?
Nie wiem.
Jakieś klipujące rzeczy. To wskakuje.
O, napraw zapasowe generatory.
No właśnie. Fix backup generators. Już po polsku czy po angielsku?
No, ten. Po polsku. Skin Stealer.
No, to jest to gówno. Papacze tutaj będą.
Mhm. Restartowanie. Status online.
Najlepiej jest iść przy ścianie.
Mhm. Soczek.
Soczek.
No tak.
Juice. Orange juice.
Orange juice?
O, już słyszę jednego. <laughs> Stoi tam cymbał.
A ty pipa.
Trzeba znaleźć kolejny.
A ty. A ty, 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 ty.
Ty szczuro. No i gdzie jest ten kolejny generator?
Mhm.
Masz gdzieś almond water?
To co?
Czy masz gdzieś almond water?
Nie.
Mój stan jest krytyczny.
Miałem tylko jedno.
No nie, dobra. Orange juice też może być wypity.
Dawaj, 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 dawaj. No i dupa. Dawaj, dawaj, dawaj. Czy te... Patrzę.
Dobra, ja tutaj... Dawaj, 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 restartuj. Czy jest tutaj coś do wypicia? Nie ma. No i zajebiście. Tu mam kolejny. Dobra, zrobione.
Dawaj, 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 dawaj. Ostatni, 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 ostatni.
Trzeba znaleźć teraz wyjście.
Przyszła Mołotowa. Pytanie, które wyjście?
No, jakieś na pewno. Było? Generator. Mam wyjście. Chyba. Nie, to jest chyba tu, gdzie przyszliśmy. Zobaczymy.
Mhm.
Jest.
Czekaj, nie mam sprinta.
Tak nas tutaj nic nie dogoni.
Skąd wiesz?
Bo wiem. No, wychodź. Gazolinka.
A.
Drop. Refusa. Aha, i tu wszystkie fuzy musimy.
Rzeczy są do zrobienia.
Te wszystkie fuzy jeszcze musimy. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oj, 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 oj. Czyli trzeba się wrócić w takim razie teraz. Znowu pobieg. Kuźwa. Tutaj coś kurwa biega. I co, sam zostałem. Zajebiście. I gdzie to się włączyło? No, pierwszy poziom. Pewnie mnie teraz podsłuchuje, bo se kuźwa zginął. Debil. No na pewno sobie zginął. No i zajebiście. Sam se mam to teraz wszystko zrobić. Tu jakiś ten biega. Mam znaleźć taśmę i kabelki. No i fuzy jeszcze. Może same te fuzy pozbieram najpierw. Nie wiem, zobaczymy. Jak się tutaj zgubię. Mam 3 fuzy. Ja je pójdę odnieść. Dobra. Na pewno se zginął. Pewnie tam pobiegł i se spadł. Dobra. Kolejna gazolinka. Jeszcze kolejna. Nie ma miejsca. Trzeba coś wypić.
Ja słyszę, jak tu pode mną jakieś gówno biega. Słyszę jakieś fapanie, kurde. Weź fuse'a i się wracam. Mam dwa. Zostały jeszcze trzy. Dobra. Idę szybko z powrotem jeszcze. Pójdę w tę stronę. Okej, tu jest zamknięte. Trzeba wziąć fuse'a, bo będzie potrzebny. Jeszcze do tych szafek trzeba. Pierdzielonych. Że tutaj żadnego takiego gówna biegającego nie ma. Ja otworzę to, nie, najwyżej nie będzie nic. Jest electrical tape. A czy ja się teraz wrócę? O, to jest pytanie. Gdzie jest teraz wyjście? Gdzie ja idę, no? Nie mam pojęcia. Możliwe, że tutaj. Dobra, jest. Jakoś wyszedłem. A że ja to wszystko sam muszę teraz zrobić? Zostały mi jeszcze dwa fuse. Taśma izolacyjna. A, znajdę taśmę, a tutaj znajdę te. No tak, jeszcze przecież to trzeba użyć. Trzeba. Przecież wziąłem. Co się z tym Nieważne. To tam poszło. Widziałem. Idzie. Słyszę, jak sobie tupie. Witam. Hu, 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 hu. Get the fuck out ode mnie. Bilu. Nie wiem, czy chce mi się samemu to wszystko robić. Brzydalu ty. No i co mi zrobisz? To warczysz. Ale rączki wystawia. Dobra, spróbuję to coś znaleźć, a jak nie, to nie. Po prostu wrócę i tyle. No zajebiście. I nie ma miejsca.
Witam.
Musiałeś spaść?
Unfortunately yes. Spadło mi się, no.
Ech. Trzeba zebrać bardzo dużo tych fuzów. Czy tutaj coś jest? Nie wiem. Chyba na razie nie. Kolejna gazolinka. Dobrze. Energetyk. Bardziej napój gazowany. Aż 3 Tejum. Bardzo dobrze. Przyda się. Tam nie mam miejsca już. Musisz to wziąć.
Moment.
Albo dobra, ja wezmę.
Moment.
Mam już te tejpy. Aż 3.
Ja też. A ja 4.
Chodzi mi o to, że nawet 3 były w tym skrzynce.
Ślepy zaułek. Gazolinka.
No właśnie. Są jeszcze dwie. Nie mam już nic, co mógłbym upuścić. Trzeba znaleźć teraz wyjście. Mapa się zmienia. Czy może też nie? Dobra, ja już mam. Idę na górę. Upuszczam to. Zalepiam. Trzeba teraz odblokować drugi poziom. Z tym debilem.
Tyk, tyk. Dobra.
Czy ty debilu naprawdę zużyłeś gdzieś dwie gazolinki?
Może.
Ale powiedz mi po co? Przecież tylko jedna wystarczy.
A.
Dobra, ja idę już na dół do tego. Nie, nie, ten, nie, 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 nie. Nie załączyłem tego. Ale najwyżej go zamknij ty. Myślałem, że ja to włączyłem. Tu są jeszcze. To jeszcze. Co mnie można użyć? Jeszcze jeden został. Dobra, trzeba załączyć to drugie.
A.
Tutaj kable znajdziemy na drugim.
Dobra.
W sumie można iść, a jak coś, to się wróci.
Poziom trzeci.
Słyszę, jak fapie. Dobra, na szczęście tutaj jest zamknięte. Na dole jest drugi. Ja na wszelki wypadek będę przeglądał blisko wejścia. Mam raz, dwa, trzy. I jednego. Dwóch. No i nie ma. Ale już jest. Biegnie. Och, cholipka. Uff. Dobra, i tutaj było wyjście. Teraz kabelki i tasiemki. Dobra, to są bolt cuttery. Pewnie znowu mu się umarło gdzieś. To jest większa ciemnica. Ciastko, gazolina. Nie wiem, ile to miejsce zajmuje. Oby tutaj nic znowu nie biegało. Jest zesram. Gdzie to jest? Wszystko. Oj, nie, nie, nie. Jaja se robisz. Biegnie tutaj.
Pieprzaj. Wracam się.
Proszę nie.
Halo?
Proszę, kurwa.
Gdzieżeś jest? Generator! Oj, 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 oj. Nie mam miejsca. Dobra. Mamy to. Gdzie on tam siedzi? Bo siedzi na tym drugim piętrze cały czas. Gdzie on jest? Kurna. Nie wiem, to się tak właśnie wybrać. Ratuj! <laughs> Gdzie? O Oho, ho, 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 to nie działa. Kurwa, biegnie. Tam gdzie fapacz. Och, ja p***le. Mam ciary normalnie, wszędzie. Mnie tutaj nie da wejść, debil. Debil biegnie wszędzie tutaj, gdzie ja idę. No jedna. Jak ja mam koło niego kurwa przejść, jak on wszędzie jest tam, gdzie ja. Jak ja koło niego mam kurwa przejść? Dobra, czy on ma tutaj jakby tą swoją barierę, tylko jak przejść? Jaki on jest upierdliwy normalnie. Już debila słyszę, jak biegnie?
Czy to jest drugi cymbał?
Jak drugi?
No drugi.
Myślę, że na tym poziomie.
Nie, ogólnie.
No. Weź tu przy nim bądź, a ja jedę z drugiej strony zobaczyć, czy on pójdzie do mnie. A, nie usłyszę.
Stój tu.
Ho, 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 ho. Mam, można spieprzać. Zamknę go.
Teraz gdzie?
No tutaj, w tę stronę cały czas.
No dobra. A no. <clears throat>
No i tu jest już wyjście. I trzeba uzupełnić paliwko. Weź uzupełnij. Moment, bo my mamy po coś jeszcze iść. Trzeba się wrócić.
Przywróć zasilanie kładki.
Tutaj to gówno jeszcze.
Dobra, gdzie?
To ja to tutaj dropnę. I większość tych fuzów też. A nie, przecież ja muszę wziąć te...
Gdzie? A, dobra. My będziemy teraz szafę otwierać.
No. Dobra, gdzie są te szafy? Wiem, że gdzieś tutaj były, tylko nie gdzie. Gdzie są te szafy? Dobra, są. I co trzeba wziąć? Wire'y trzeba wziąć.
Gdzie ja mam poziom?
Tu
I co masz?
mam. I myk na górę.
Mhm.
Zateguj to. No i teraz powinno być zasilanie. Lecimy.
No nie.
Że trzeba coś przełączyć. Chodź, coś ci pokażę. Chodź, coś ci pokażę. Halo. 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 No zawiesił się. Chodź. Chodź.
Gdzie?
Cymbale. Tak trudno było przebiec na drugą stronę. No i uciekamy w końcu z tego pieprzonego poziomu.
Dobra, to na dziś tyle.
Ja bym na dzisiaj skończył na tym poziomie.